Cześć, witajcie. E, wracamy do naszego poradnika tutaj serwisowego. <clears throat> Dzisiaj e, omówimy sobie temat regulacji przerzutki e, tylnej i przedniej, chociaż bardziej skupimy się na tyle. E, przykładowy rower, który sobie powiesiłem, to jest akurat Gravel Jędrzeja, e, który przekładał sobie koło pod trenażer. Jak widać, jeszcze nie ma założonej opony. Mm, no i doskonały przykład tego, co Andrzej tutaj, że tak powiem, wykombinował i, i nie zauważył, a pewnie pojechałby do domu i się wkurzał, że mu przerzutka nie pracuje. E, przy ściąganiu koła cofał sobie, cofał sobie przerzutkę, czego nie przyuważył i też musimy, przy, jeżeli sami stwierdzimy, że przerzutka nam tutaj nie chce pracować tak, jak powinna, to mamy kilka podstawowych rzeczy, które powinniśmy sprawdzić. Mianowicie mm, pierwsze to jest linka, mm, czy, czy nigdzie nie jest tutaj załamana, czy nie jest posiepana. E, co za tym idzie, sprawdzamy też pancerz. Czy też nie jest gdzieś zagięty, tak jak nie powinien, czy te łuki, które są puszczone po rowerze, są, są gładkie. Nie wszystkie rzeczy, jak będzie widać gołym okiem, może być zagięcie w środku ramy, no ale wtedy dopiero się dowiadujemy, kiedy już wymieniamy linkę czy pancerz. Przede wszystkim używać odpowiednich linek. Linki mamy hamulcowe, mamy przerzutkowe. Nie kupować słabej jakości linek, bo ten ślizg w środku też nie jest taki, jak powinien być i linka będzie stawiała większy opór. I to samo tyczy się pancerzy. Pancerze mamy też przerzutkowe, hamulcowe. Różnią się średnicą i różnią się oplotem metalowym w środku. Jeżeli chodzi o pancerz przerzutkowy, to oplot składa się z takich cienkich drucików, które idą wzdłuż pancerza. Jeżeli chodzi o pancerz hamulcowy, to jest spłaszczony drut, który jest spiralką. I to jest też bardzo ważne. No i tak jak mówiłem, błąd, który zrobił Jędrzej, teraz już mi to wskoczyło na swoje miejsce, ale kiedy naciągał sobie przerzutkę, włożył koło, nie zwrócił uwagi, pancerz opiera się na szczycie śruby regulacyjnej od naciągu yy, linki. No logiczne, że to nie będzie działać, trzeba to włożyć do środka i dopiero w tym momencie możemy zacząć sprawdzać, czy, czy ta przerzutka będzie poprawnie chodziła, czy nie. W tym wypadku mamy tutaj przerzutkę Shimano G R X czterysta ze sprzęgłem. Pamiętajcie, żeby zawsze jeździć na włączonym sprzęgle.
I sprzęgło powinniśmy serwisować co tysiąc kilometrów jazdy. To też ma wpływ na pracę naszej przerzutki. Eee, czy będzie to nam dobrze wrzucało bądź zrzucało. Nie jest to nic trudnego. Eee, przy, przy serwisie możemy zawsze ten se-, przy, przy regulacji czy jakimś przeglądzie możemy przeprowadzić inspekcję i serwis tego sprzęgła. Są do tego specjalne smary. Mm, nie każdy się do tego nadaje. Eee, <clears throat> I teraz tak, tak jak mówiłem, trzeba sprawdzić, yy, linkę, czy gdzieś nie jest pozaginana, czy, czy nie, nie, nie ma gdzieś jakiegoś sztucznego oporu. Trzeba sprawdzić pancerz. Yy, trzecia sprawa, yy, którą trzeba by było sprawdzić, ale też będzie to ciężko w, w domowych warunkach bez klucza, to jest, yy, to, czy mamy prosty hak. Jeżeli w momencie zrzucimy sobie teraz na sam dół przerzutkę, zrzuciliśmy na sam dół przerzutkę, spojrzymy sobie z góry, jeżeli będzie ten hak dosyć mocno wykrzywiony, to będziemy widzieli, że łańcuch, e, wózek na łańcuchu, czy sam wózek nie idzie w linii z, z zębatką kasety. Mm, no to wtedy wiemy, że, że hak jest krzywy. No i bez wyprostowania haka będzie to bardzo ciężkie do wyregulowania albo nawet niemożliwe <clears throat> w domowych warunkach, e, na pewno. E, no a z krzywym hakiem nie powinniśmy jeździć, bo w momencie, kiedy ten hak, a najczęściej tak się dzieje, mm, nie wiem, oprzemy gdzieś rower, albo nam się przewróci na stronę napędu, rower upada na przerzutkę. Jak upada na przerzutkę, hak wgina się do środka. Co się potem dzieje? W momencie, tutaj może nam ta przerzutka pracować w miarę normalnie, ale w momencie, kiedy wjedziemy sobie, yy, w momencie, kiedy wjedziemy sobie na najwyższą koronkę, o, tutaj Jędrzejowi ciężko nawet wchodzi, wjedziemy sobie na najwyższą koronkę, <clears throat> hak jest krzywy, wózek może nam zahaczyć o którąś szprychę, szprycha ten wózek pociągnie, wyrywa nam przerzutkę, no i jeżeli mamy szczęście, to pęka sam hak, jeżeli nie mamy tego szczęścia, to uszkodzimy przerzutkę, możemy pogiąć łańcuch, pęknie nam szprycha. Jak się jeszcze w złym scenariuszu tak naprawdę źle łańcuch wkręci, to pognie nam zęby na kasecie i mamy praktycznie cały napęd do wymiany. Więc na to też trzeba zwrócić bardzo uwagę. Eee, trzeba też zwrócić uwagę na to, czy mamy poprawnie założony łańcuch. Łańcuchy w Shimano dziesięciorzędowe i wyżej są jednokierunkowe.
Ale gdzieś tam zawsze adnotację Shimano na opakowaniu albo w środku zostawia. Na łańcuchu mamy wybity numer seryjny tego łańcucha bądź model. Od zewnętrznej strony zawsze zakładamy łańcuch tym napisem do zewnątrz, a gładką częścią do środka. Wtedy ten łańcuch jest dobrze założony w przypadku Shimano. Następną sprawę, którą trzeba by było sprawdzić, to to, czy przykręcona kaseta nie ma żadnego luzu. Bo w momencie, kiedy my przykręcimy kasetę i nawet ta y, ostatnia kontrująca, y, kontrująca nakrętka y, jest dokręcona naprawdę z odpowiednią siłą, a chwycimy sobie za koronki, ta kaseta tutaj nam pracuje. Weźmy pod uwagę też, że jest luz jakiś tam na, na bębenku, ale to będziemy widzieć, czy, czy to jest luz na bębenku, czy na samej kasecie. Jeżeli na kasecie, to musimy <clears throat> zniwelować ten luz, czyli odkręcić tą kontrującą nakrętkę, ściągnąć całą kasetę i zastosować specjalną podkładkę, która e, wchodzi tutaj nam na bębenek e, piasty jako pierwsza i dopiero potem e, nakładamy <clears throat> e, kasetę, kontrujemy to z powrotem. Jeżeli nie ma luzu, to w porządku e, i możemy się brać tak naprawdę za, za regulację tutaj e, przerzutki. Mm. I jakie mamy tutaj możliwości y, nagrzebania, pokręcenia w przerzutce? Mamy tutaj śrubę, która jest y, y, od naciągu bądź zluzowania linki. Możemy ją wkręcić bądź wykręcić, w zależności od tego, y, czego, czego no to tutaj przerzutka wymaga. Potem będziemy mieli dwie śruby opisane L i H. One odpowiadają za pracę przerzutki na skrajnych biegach, na dużej zębatce, na małej zębatce. To jest tak naprawdę blokada, żeby nam przerzutka nie spadała za bardzo na ramę, bądź nie, lub łańcuch, nie przerzutka, łańcuch, żeby nam nie spadał na ramę, bądź łańcuch, żeby nam nie wywalał za, za kasetę w szprychy. Od tego odpowiadają te śruby. I trzecia, która odpowiada za samo odchylenie tutaj przerzutki. E, czyli za, za, za opasanie łańcucha kasety. To jest też bardzo ważne ustawienie. Nie możemy tej śruby za bardzo odkręcić, żeby, żeby łańcuch zachodził bardzo na kasetę, bo w momencie, kiedy będziemy wchodzić na najwyższe przerzutki, to będzie pracować ok, ale na najwyższej koronce kasety wózek po prostu będzie haczył o, o kasetę, wchodząc na, na wyższe biegi.
A jeżeli za bardzo ją odsuniemy, no to odsunięcie tego wózka od kasety będzie na tyle dalekie, że nawet w momencie, kiedy będziemy mieli dobrze ustawione naciągnięcie linki, dobrze będziemy mieli ustawione śruby skrajne, wyprostowany hak i wszystkie inne rzeczy, o których wcześniej mówiłem, to odsunięcie będzie na tyle dalekie, że te skoki przerzutki yy, nie będą miały przełożenia na, na, na zębatkach, bo będzie za daleko, łańcuch będzie miał za duży luz roboczy i on będzie po prostu sobie tutaj mm, myszkował na lewo i prawo. Czy coś jeszcze mogę powiedzieć o tylnej przerzutce? Myślę, że wszystkie, wszystkie śrubki tutaj e, sobie omówiliśmy. Mm, podając przykład, w momencie, kiedy <clears throat> łańcuch nie chce nam wskoczyć do góry, o, tak jak teraz, dopiero po jakimś czasie, zejdźmy sobie jeszcze raz. O, teraz wskoczyło, o, on dopiero po chwili sobie zabrał. Jeżeli nam łańcuch nie chce wskoczyć do góry, to tą baryłkę musimy troszeczkę wykręcić. Oczywiście nie wykręcamy jej tam piętnaście obrotów i dopiero sprawdzamy, tylko wykręćmy sobie, wykręci, teraz wykręciłem sobie pół obrotu bądź cały obrót i patrzymy, co się dzieje. Czy przerzutka dobrze tutaj się zachowuje, pracując do góry. Tak jak mówiłem, w tym przypadku <clears throat> Jędrzej ma tutaj zablokowaną przerzutkę na górze, czyli sobie to troszeczkę tę śrubę wykręcimy, żeby pozwolić łańcuchowi mieć większy zakres pracy do góry. O, od razu weszło bez problemu. Patrzymy sobie, jak przerzutka schodzi na dół, też trochę kiepsko, więc lekko wkręcimy. Tu ogólnie Jędrzej nie jeździ za bardzo na tym kole, to jest koło trenażerowe. Eee, I też yy, na, na innej kasecie. W, w tym momencie, żeby ustawić tą przerzutkę poprawnie, musimy sobie, tak jak mówiłem wcześniej, ustawić to pasanie, bo wózek jest za bardzo oddalony. Musimy troszeczkę go przybliżyć. Przekręcimy sobie tutaj dwa obroty i zobaczymy, co się będzie działo. Trochę luźny łańcuch. No, tak jak mówię, normalnie jeździ na innej kasecie, ale zobaczcie, co się dzieje. W momencie, kiedy przybliżyłem ten wózek do, do kasety, z automatu ta przerzutka o niebo lepiej zaczęła pracować. Jeszcze pół obrotu sobie tu yy, przekręcimy.
O i super. Wszystko chodzi dobrze. Tylko gdyby nie fakt, że, że tak jak powiedziałem, jest za długi łańcuch w tym momencie na, naj, na najmniejszej zębatce z przodu i najmniejszej z tyłu, bo normalnie y, przerzutka pracuje z trochę większą kasetą, więc to opasanie jest bardziej odsunięte, co napina nam tutaj bardziej łańcuch. Mm, a czego wcześniej nie powiedziałem, to też bardzo ważna sprawa, e, dobranie odpowiedniej długości tego łańcucha. Jeżeli wymieniamy sami ten łańcuch, bo to też ma wpływ na pracę przerzutki, nie możemy dopuścić do takiej sytuacji. Taką standardową, standardowym sposobem zakładania łańcucha i dobierania długości <clears throat> to jest właśnie ustawienie mały, mały. Teraz ten, ten wózek jest luźny, mały, mały i w momencie, kiedy dobieramy tą długość, zakładamy sobie, prze, przekładamy tutaj łańcuch, musimy mieć troszeczkę ten wózek odrobinę chociaż napięty. Wtedy tam w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków to się sprawdza, że, mm, że, że będziemy mieli dobrą długość łańcucha dobraną, chociaż yy, nie jest tak naprawdę metoda, którą zaleca Shimano do swoich łańcuchów, yy, bo tak naprawdę powinniśmy wejść na ich stronę internetową, wpisać sobie model przerzutki, który jest zawsze zawarty tutaj z tyłu na wózku. Mm, I tam wejść w instrukcję i w instrukcji mamy podaną, po, podany sposób odmierzania długości łańcucha, mm, bo to, co ja przed chwilą pokazałem, to jest, mówię, taka, taka metoda najbardziej popularna, e, ale nie zalecana e, przez Shimano. <clears throat> No i co? Myślę, że przerzutkę mamy wyregulowaną. Jędrzej teraz musi wybulić <laughs> serwisantowi. Eee, to mamy przerzutkę tył. <clears throat> Przechodząc do przerzutki przedniej, no tu akurat mamy przerzutkę szosową, e, która jest trudniejszą przerzutką <clears throat> niż klasyczne trzyrzędowe e, przy M T B czy przy rowerach trekkingowych, no bo w szosie mamy klamkę manetki i ten, ten skok z przodu mamy dwustopniowy, mamy tak zwane półbiegi. E, Przy przerzutkach przednich Shimano mamy tutaj taką śrubkę, którą wkręcamy, która nam napina bądź luzuje troszeczkę, mm, troszeczkę tą linkę. Yy, albo tak jak w przypadku tego producenta roweru, Nie, tu nie mamy, ale czasami też producenci stosują łączniki na pancerzu przerzutki przedniej tutaj z przodu, gdzie też mamy taką baryłkę, którą możemy wkręcać bądź wykręcać. Zawsze, zawsze dodatkowe pole manewru, bo tak jak mówię, tutaj tej regulacji mamy mały zakres. No i bardzo ważne, żeby też ustawić przerzutkę, jeżeli kupujemy nową z Shimano, to może pokażę na przykładzie. Mm, mamy takie czerwone naklejeczki tutaj zawarte yy, i to nam pokazuje skalę, yy, w jakiej odległości powinniśmy mieć wózek przerzutki, yy, w jakiej odległości powinniśmy mieć wózek przerzutki od, yy, od korby, od ząbków. To jest super ułatwienie z ich strony. No i ważne jest samo ustawienie wózka, wózka względem korby. Nie możemy go za bardzo wychylać do zewnątrz czy do środka, bo to też ma wpływ na, na pracę przerzutki. Ale to tak jak mówię, przednia przerzutka jest troszeczkę cięższym tematem, mimo wszystko niby mniej skomplikowana, ale jednak nie jest to takie proste do wytłumaczenia i, i ogarnięcia tak od razu. Trzeba trochę się pobawić z tym, żeby to zrozumieć, jak to działa. Też nie każda przerzutka jest w ten sam sposób ustawiana, jeżeli chodzi o przednią. Więc jeszcze musicie spędzić trochę czasu, parę godzin nad tym, żeby dojść do wprawy, żeby wiedzieć, na co zwrócić uwagę, jak reagować w danej sytuacji. Mm, Ale może ten poradnik, który tutaj nagrałem, Wam się przyda. Mam nadzieję, że się przyda, że będziecie troszeczkę mądrzejsi i będziecie wiedzieli, co zrobić w jakichś kryzysowych sytuacjach. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, co przed chwilą mówiłem, albo chcecie odpowiedzi na jakieś inne tematy, to zachęcam do, do pisania, do komentowania. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Tandhem razem zajedziemy dalej.